Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy przyjemność powitać młody zespół My tylko na chwilę. Chciałabym zadać im kilka pytań, aby opowiedzieli cokolwiek o sobie, jak to się wszystko zaczęło, no i do czego to zmierza. A więc tak, pierwsze moje pytanie do pani. Yy, jak się w ogóle poznaliście?
E, Poznaliśmy się e, już dosyć dawno temu, jakoś w dwa tysiące dwunastym roku.
Mhm.
E, Właśnie u nas w Cieszynie, tam na Śląsku Cieszyńskim tworzyliśmy taki zespół, powiedzmy formację składającą się z kilka, z kilkunastu, a nawet kilkudziesięciu osób. Były to takie chórki, gdzie śpiewaliśmy i graliśmy.
Mhm.
Występowaliśmy na różnych takich festiwalach, które działy się na Śląsku Cieszyńskim, bardzo często też na dniach, na przykład Skoczowa. Kolendy graliśmy, no i wykonywaliśmy kilka piosenek takich, um, jakichś coverów, czasami kolendy. No więc w ten sposób żeśmy się poznali i postanowiliśmy po jakimś czasie po prostu się trochę jakby zawęzić zespół i stworzyć coś swojego. No więc w taki sposób powstało My tylko na chwilę.
Rozumiem. Yy, I też takie pytanie, bo zauważyłam, że macie naprawdę fajne kawałki. Yy, skąd czerpiecie inspirację na coś takiego? Skąd w ogóle pomysł?
Na piosenki?
Mhm.
Tak myślę, że generalnie y, czerpiemy z tego, co nas otacza. Jeżeli chodzi o teksty, no to wiadomo, y, to co się jak człowiek życie przeżywa, jak tam y, idzie swoją drogą, no to coś tam w życiu się dzieje takiego, że chce napisać jakiś konkretny tekst. Mamy też y, jeden tekst, y, który pochodzi y, od poetki y, z regionu cieszyńskiego. No i to jest taki bardziej artystyczny tekst, natomiast reszta jest taka już napisana przeze mnie bardziej o takim życiu codziennym, powiedzmy.
Mhm. Rozumiem.
Także mi się wydaje, że tak z otaczającego świata czerpiemy inspirację. Tak jest chyba najbardziej rozsądnie, mi się wydaje.
Pewnie, że tak. No a na przykład mm, intryguje mnie takie pytanie, yy, do kogo kierujecie swoją muzykę? Bo wiadomo, niektórzy kierują do młodzieży, jakieś, jakieś tam głębsze przesłania mają, niektórzy do osób dorosłych, do jakichś tam osób chorych, coś w tym stylu.
Mhm. Mhm. Mi się wydaje, że to zależy od tego, co kto tak naprawdę lubi. No, mieliśmy takie głosy i od osób starszych, że się im podobało, ale też dużo osób młodszych e, pisało, że bardzo fajne piosenki. Na przykład na Facebooku też się odzywały niektóre osoby w naszym wieku e, i pisały, że, że super tworzycie muzykę i obyście tak dalej się rozwijali. Dlatego mi się wydaje, że dużo zależy od tego, co kto lubi.
Mhm.
Tworzymy takie gitarowe brzmienia e, przede wszystkim, więc mi się wydaje, że ktoś, kto lubi akustyczne brzmienia, to coś odnajdzie dla siebie w tej muzyce.
A ile już macie kawałków na swoim koncie?
Nagranych mamy dwa, natomiast swoich mamy jeszcze ze cztery na pewno, które chcemy nagrać właśnie na płytę.
Mhm.
Słuchaczy pewnie intryguje pytanie, co z wydaniem płyty?
No tutaj <laughs> tak, no to y, dwa, dwa kawałki już mamy y, nagrane, które można znaleźć na YouTubie, natomiast mamy jeszcze napisane cztery piosenki, które też wymagają y, nagrania w studio, no i dlatego zbieramy fundusze na to, aby móc zrealizować ten projekt.
Jak to wygląda? <laughs>
No, jak wiadomo, jest to troszeczkę y, takie, no będzie to angażowało sporo pieniędzy, ponieważ musimy nagrać w studio każdą jakby ścieżkę muzyczną i wokalną.
Mhm.
Trzeba to zmiksować, no i później jeszcze samo wydanie płyty też kosztuje, no więc na razie zbieramy fundusze na to, na zrzutce, także.
Mhm. I to pewnie wszystko zajmuje też dużo, dużo czasu, nie?
Tak.
Domyślam się. No to w takim razie y, poza zespołem co robicie na co dzień? Czym się zajmujecie? Pracujecie gdzieś? Uczycie się?
My tak, pracujemy, właśnie i Ada, i Mariusz uczą muzyki i tam grania na gitarze i na pianinie.
Mhm.
Mariusz jeszcze uczy wokalu, natomiast ja się na co dzień zajmuję marketingiem i no takim powiedzmy copywritingiem, dlatego to jest takie bardziej hobby dla mnie, muzyka.
Mhm. A jaki rodzaj muzyki tak osobiście preferujecie?
To też w sumie trudno,
Taki jak wy gracie, czy coś innego?
trudno też mówić o jakimś takim konkretnym gatunku, nie chcemy się też utożsamiać z niczym konkretnym, natomiast bardzo lubimy właśnie brzmienia gitarowe, akustyczne, piosenki trochę spokojniejsze na pianino, chociaż niektóre, mamy też taki jeden utwór, który jest nawet dwa, trochę jazzowe są w pewnym takim klimacie, więc no, wydaje mi się, że czerpiemy z każdego nurtu po trochu. Chcielibyśmy też y, troszeczkę y, w elektronikę pójść, żeby to trochę unowocześnić.
Mhm.
No i zobaczymy jeszcze, co tam przyniesie czas.
No to z jakich muzyków bierzecie przykład mniej więcej?
Y, no to, to zależy też właśnie, co kto lubi od nas z zespołu i wtedy też trochę przemyca swoich jakichś um, ulubionych wokalistów. Ja na przykład preferuję takie wokalistów pop i rock, gdzie mogę czerpać jakby inspiracje muzyczne i wok- wokalne, czy, czy też jakby tekstowe. Natomiast wiem, że, że Mariusz też lubi zespół Skaldów, też Sanah czy Edyta Górniak nas inspiruje. No, no i gdzieś tam lata osiemdziesiąte ja bardzo lubię, także to zależy. <laughs> Tak, tak.
Czyli takiej muzyki słuchacie na co dzień? Rozumiem. A jak tam planujecie jakieś koncerty?
No planujemy koncert.
Wystąpienia publiczne?
Tak, planujemy koncerty, no teraz czekamy też jeszcze, jak sytuacja będzie wyglądać dalej, bo też nie wszędzie można jeszcze tak występować, jakby się tam chciało, bo jeszcze dużo jest obostrzeń.
Mhm.
Ale my, wydaje mi się, że jeżeli już faktycznie to tak y, wszystko tam y, zelżą te obostrzenia, to będziemy już jak najbardziej występować. Chcemy też dopracować nasz program w pełni i wtedy już ruszamy pełną parą.
Mhm.
<laughs>
Ru- będziecie ruszać z kopyta.
<laughs> Tak.
<laughs> No to jesteście młodym zespołem i naprawdę z całego serca życzę wam powodzenia.
No, bardzo dziękuję. <laughs>
Mam nadzieję, że będziecie grać dużo koncertów, peł- pełno wystąpień publicznych. No i rzeszę fanów, że będziecie mieć.
Dziękujemy bardzo. My też mamy taką nadzieję.
Bardzo miło było, bardzo miło było was gościć. Mam nadzieję, że w późniejszym czasie albo w niedługim czasie jeszcze u nas zagościcie.
Bardzo chętnie. <laughs> Tak, no miejmy nadzieję.
Być może już po wydaniu płyty. <laughs> Także dziękujemy bardzo za oglądanie, za słuchanie i do zobaczenia.
Dziękuję. Pozdrawiamy. <laughs>